Chciałbym teraz zapoznać Państwa z jeszcze jednym sposobem tworzenia bibliografii w LaTeXu, mianowicie przy użyciu tak zwanego systemu BibTeX. I żeby to opisać, będę dzisiaj korzystał z treści zawartych na stronie internetowej ogólnodostępnej Wikibooks, gdzie dosyć dobrze opisano ten system. Więc w tym ujęciu należy stworzyć odrębny plik, który będzie zawierał treści bibliograficzne, a oprócz tego mieć zwykły plik techowy, czyli trzeba mieć dwa pliki źródłowe. I ten plik bibtechowy powinien mieć rozszerzenie bib zamiast tech. I to nie będzie zwykły plik techowy, nie będzie zawierał ani preambuły, ani tych wszystkich poleceń, których się do tej pory uczyliśmy, a tylko specjalnie sformatowane odnośniki bibliograficzne. Jak to będzie wyglądało? Ano, taki plik bibtechowy zawiera podrząd tego typu, tak jak tutaj widzimy, sformatowane informacje bibliograficzne. W tym przypadku mamy do czynienia z artykułem i są to predefiniowane klasy, tak? Także jeżeli chodzi o państwa, głównie będziemy trzymali się póki co klasy książka, czyli tutaj będzie at book. I wtedy BibTeX będzie już wiedział, w jaki sposób ma formatować dane dotyczące książki. Tutaj wie, że to będzie artykuł i będzie to odpowiednio formatował. W zależności od tego typu odnośnika bibliograficznego, który użyjemy, będziemy mieli różne pola poniżej wymagane. Ale zacznijmy od początku, więc mamy, pierwsza informacja jest taka, że będzie to artykuł, otwieramy nawias wąsaty. W tym miejscu wpisujemy klucz cytowania. Tak jak we wcześniejszym przypadku były to nawiasy wąsate, tak tutaj po otwarciu nawiasu wąsatego i po przecinku, te przecinki są bardzo ważne, przepraszam, i przed przecinkiem wpisujemy klucz cytowania. Na sam koniec musimy dać ten przecinek. Następnie definiujemy sobie pozostałe pola bibliograficzne. Kto jest autorem, czyli wpisujemy to w ten sposób.
znak równości, cudzysłowy i między cudzysłowami wpisujemy imię i nazwisko lub imiona i nazwiska po przecinkach autorów, nie zapominając o przecinku na końcu. Później mamy tytuł, rok i tak dalej, i tak dalej. Tu nie będziemy sobie wchodzili w szczegóły. Na samym końcu mamy linijkę, która definiuje nam zakres stron, podany następująco. I proszę zwrócić uwagę, nie ma tutaj przecinka. To jest bardzo ważne. Za to na sam koniec, po wszystkich informacjach, zamykamy nawias wąsaty. Czyli on się rozpoczyna tu, a kończy tu. I tak naprawdę to, czy tutaj będą te wszystkie informacje w osobnych linijkach, nie ma znaczenia. Ale proszę, i tak samo te spacje tutaj nie mają w takim razie znaczenia. Ale proszę spróbować zrobić to mniej więcej w tym stylu. Jest to wtedy łatwiejsze do odczytania dla człowieka, ale dla systemu to nie ma znaczenia. Ważne są te przecinki, cudzysłowy, tutaj brak przecinka i nawiasy oczywiście, tak? Zaraz tutaj sobie przejdziemy. O, jest przykładowy opis pozycji bibliograficznej, która jest książką. Więc mamy at book, klucz bibliograficzny, klucz cytowania, przecinek i tutaj wymagane pola to autor, tytuł, rok i wydawca. Adres nie jest wymagany, ale ktoś sobie go tutaj dodał. I ważne jest, żeby ostatnia linijka nie zawierała przecinka. I tak każdą z książek, czy każdy z artykułów wpisujemy sobie jeden pod drugim w tym naszym pliku bib. No tu jest pokazane, co jest wymagane. Inaczej system będzie narzekał. A te rzeczy są opcjonalne, które są tutaj zamienione na pola skomentowane, czyli niewidoczne dla systemu. I tu już nie będziemy się skupiali na różnych innych opcjach. Można sobie to przejrzeć. Ja dam link w opisie tego nagrania, ale załóżmy, że stworzyliśmy już sobie nasz plik bib, nazwaliśmy go jak chcemy, powiedzmy mojabibliografia.bib I teraz przechodzimy do pliku techowego, w którym chcemy, żeby ta bibliografia zaistniała. Więc zamiast wpisywania tych wszystkich rzeczy, które wpisuje się przy standardowo zdefiniowanej bibliografii, wpisujemy dwa polecenia. Pierwszy to jest Bibliography Style, czyli styl bibliografii, który nam definiuje sposób, w jaki pokazane są odnośniki bibliograficzne, w jaki sposób poukładane są pozycje bibliograficzne w spisie literatury. I druga komenda to po prostu bibliography. I tutaj zamiast tego wszystkiego w nawiasie wąsatym, między nawiasami wąsatymi wpisujemy po prostu nazwę naszego pliku. Tutaj jest tak to podane, bo można kilka naraz użyć takich plików, ale my będziemy używali tylko jednego, więc wpisujemy tu po prostu nazwę naszego pliku z bibliografią, ale ważne, by nie wpisać rozszerzenia bib, tylko samą nazwę. To wszystko, co się dzieje przed kropką. I tutaj poniżej są pokazane właśnie różne style bibliografii. Ten najbardziej podstawowy, zwany plain, to po prostu numerki. Tutaj jest wariacja na temat tego stylu plain. Są drobne różnice w stylu tym ABBRV, czyli abbreviation. A już jak użyjemy stylu alfa, to widzimy, że zamiast numerków mamy inicjały, zdaje się, autorów i skrót roku wydania. I to się nam w ten sposób będzie pojawiało w naszym dokumencie. Tu poniżej jest tabelka, która podsumowuje najpopularniejsze style bibliografii. Także przy tworzeniu własnych plików bardzo proszę zapoznać się ze szczegółami na tej stronie. Ja zamieszczę link do niej w opisie tego nagrania.